Czerwony maluch?
Tomek, jakiego koloru jest czerwony maluch?
Łe kurczę. Zapomniałem. Naprawdę.
No strzelaj, jaki kolor?
No jakiego koloru może być czerwony maluch? Co?
Mama mia. A mnie jest głupio. Ty mi jest.
Mówiłeś, że wiesz wszystko.
Mnie jest głupio.
Wisienka.
Mnie jest głupio.
Czemu?
No jest głupio.
Zadaj mu coś, kurwa.
Jakiego koloru jest czerwony maluch?
No.
No jakiego koloru?
Jak to zgadniesz, to masz <clears throat> buteleczkę bryndki. On tego nie pije. To nie jest.
To ja nie piję. Śmieszna.
To naleweczkę kupimy.
Bo jest kurczę. Zapomniałem.
Już się znudziło?
Zapomniałem. Zapomniałem.